Miałam trzy miesięczne, znaczy mam trzy, miałam trzymiesięczne dziecko i ja zachorowałam. I niestety, że umarłam, widziałam moją zmarłą siostrę, która zginęła w wypadku samochodowym. Przepraszam. Lecz mój tata, który jest rycerzem Jezusa Chrystusa Króla, przy, znaczy przyjeżdżał tutaj do Gidel i miał winko z, z Gidel. Ja widziałam swoją siostrę, on przyszedł z winkiem, ponieważ moja mama go zawołała, że ja już nie żyję. Przyszedł z winkiem i namaścił mnie i po prostu wróciłam do życia. Nie, nie, niestety, znaczy widziałam moją siostrę, nie było mi szkoda ani rodziców, ani mojego męża, tylko mojego, moje dziecko, które po prostu bym zostawiła, tak jak moja siostra zostawiła swoje dziecko. Nie chciałam po prostu iść do niej. I, i dzisiaj jestem pierwszy raz tutaj i bardzo, nie wiem, dlatego chciałam się podzielić.
Bardzo dziękuję. Czy jeszcze ktoś by chciał powiedzieć o szczególnej wysłuchanej prośbie Matce Bożej, kierowanej do Matki Bożej? Zapraszam tutaj do mikrofonu. Ja stoję między tym dużym a małym namiotem. Tutaj, tutaj jestem.